Hej, to my, Zaczarowani Vlog.
Cześć.
Jest to nasz ogółem pierwszy vlog. Właśnie w tym vlogu będziemy się przedstawiać i co lubimy robić. Tak więc zacznijmy od żarówy.
Tak, cześć wszystkim. No, ja jestem Żarówa. Co lubię robić? Lubię robić wszystko. W sumie nie mam za bardzo za dużo czasu na jakieś takie rzeczy, ale zawsze znajdę czas. Interesuję się fotografią. Może też lubię kręcić filmiki, więc może też dlatego wyszedł ten vlog cały. Jesteśmy dosyć kreatywni, mamy zawsze <laughs> wiele pomysłów, tak więc no, na ten temat to raczej tyle mam do powiedzenia. Teraz może kolega się przedstawi.
Tak, jestem Oskar, na imię mi, na przezwisko mi Wieczór. Razem stworzyliśmy vlog Zaczarowani. Vlog jest z myślą o wszystkich, żeby oglądali nasze wszystkie pomysły. Co lubimy robić? Lubimy robić wszystko. Wszystko, co nam wpadnie do głowy, od razu kręcimy i wrzucamy na nasz kanał. Wasze pomysły możecie kierować do nas, wszystko zrobimy. Nasza głowa pełna pomysłów. Nie wiem, powiecie, żebyśmy, nie wiem, coś zrobili, zrobimy na pewno po dłuższym czasie. Nie wiem, na przykład urodziłem się 28 listopada, jak chcecie, adres podam, jeżeli mnie lubicie, prezenty. Żabunia może też podać swoje urodziny, będziecie wysyłać nam prezenty. Co by tam dali powiedzieć?
Jesteśmy naprawdę bardzo kreatywni, mamy bardzo dużo pomysłów, tak więc na najbliższy czas, tak, na najbliższy czas mamy po prostu już zapewnione kilka filmików, naprawdę bardzo, bynajmniej naszym zdaniem ciekawych, a jak to będzie, tak, <laughs> jak to będzie z waszego punktu widzenia, to już sami ocenicie, skomentujecie.
Robimy wszystko! I śmiesznych.
Przyznam, w sumie nie jesteśmy za bardzo normalni. No, tak można powiedzieć, bo z tego, co nam się tam w głowach kotuje, to nie jest normalne. I na kilka, po prostu kilka filmików mamy już na bank zapewnionych. Są bardzo fajne.
Nie wiem, możemy jeden zdradzić.
No,
Jest to przeróbka pewnego filmu, który leci na telewizji, programu.
programu rozrywkowego.
Operacja Stylowa, domowa wersja.
Tak, bardzo domowa.
I bardzo śmieszna. Jak to ocenicie? Wasza sprawa. Jeszcze o nas. Jesteśmy, że tak powiem, kreatywnie jebnięci.
Tak, to się usunie. Niektóre słowa. W sumie <laughs> tak. W sumie nasz vlog, nasz portal, kanał nie będzie w sumie skierowany tylko i wyłącznie do jakichś takich chorych, dziwnych, śmiesznych filmów, tylko ogólnie kreatywnych rzeczy.
Kanał
Będą jakieś właśnie filmiki śmieszne, jakieś przeróbki, jakieś
kabaretowe.
rzeczy, tak, jakieś rzeczy, które sami robimy, jakieś wyzwania, cokolwiek chcecie.
Po prostu powiedzieć to łatwo, tu jest wszystko.
Tak, wszystko, co można. Co można zrobić. Co się da zrobić. Na co jesteśmy w stanie.
Nie wiem, taki pomysł na przykład, będziemy coś zwiedzać. Akurat nakręcimy film, taki, żeby pokazać, co się dzieje.
A u nas jest co do zwiedzania. Są bardzo ciekawe, na przykład bunkry.
Bunkry, miejsca, piekarnia.
Bunkry. Tak, piekarnia.
Wszystko tu jest do zwiedzenia. Jest pełno dużo rzeczy.
Tak. Betoniarnia.
No, betoniarnia.
Na przykład.
Lotnisko na LT.
O, lotnisko. A, tak, lotnisko, tak. Czekaj, co my jeszcze mamy? Kurde, jak to się nazywało? Te piramidy.
O, piramidy, płynące morze.
Piramidy. Tak.
Nasze miasto jest pełne tego wszystkiego. Wszystko będziemy zwiedzać, wszystko co nam dacie do głowy. Wszystko, po prostu wszystko będziemy robić.
No, w pewnych granicach.
No.
Bo są naprawdę takie rzeczy, których nie można wykonać i jeżeli uznamy, że pomysł jest naprawdę na tyle idiotyczny i tyle chory, nie wiem, jakieś, tak, na przykład, albo jakieś cięcie się, albo jakieś, kurde, nie wiadomo jakie rzeczy, coś związane z pornografią, jakimiś rzeczami takimi, nie, nie, takie rzeczy odpadają.
Skacz na bungee.
W miarę rozsądne te rzeczy, żeby były, żeby nie były naprawdę jakieś idiotyczne, bo nie wszystko damy radę zrobić.
No właśnie. W miarę rozrywkowe, w miarę śmieszne i żeby nie były na przykład właśnie wejść pod pociąg.
Śmieszne. Tak.
Skacz z bungee, weź się potnij, nie wiem, wypij płyn do naczyń. Wszystko w miarę rozsądne, więc tak, to tyle na dzisiaj. Vlogi będą kręcone, może po dłuższym czasie, tak jak już w następnym filmiku będzie mówione. Kończy nam się czas, tak więc pa!
Pa!